Jeżeli nagrywasz jakieś treści wideo, to ta lampka znajduje co najmniej trzy zastosowania. Po pierwsze, możemy jej użyć jako symetryczne doświetlenie twarzy. Ja sobie tutaj wykorzystam do tego po prostu butelki z wody mineralnej. Ustawię sobie jedną lampkę z tej strony, drugą lampkę z tej strony i zaraz zobaczysz, jaki będzie efekt. Jestem doświetlony, teraz zgaszę moją lampę główną i tak wygląda doświetlenie symetryczne tymi lampkami z jednej i z drugiej strony. Zaraz Ci pokażę, jakbym w ogóle ich nie miał, jak będzie wyglądało. I w momencie, kiedy schowam lampki, taki jest efekt, czyli jest znacznie ciemniej. Kolejne zastosowanie to na przykład montaż na statywie. Tutaj mamy takie specjalne otwory gwintowane, do których możemy wkręcić obojętnie jaki posiadasz statyw i wtedy na przykład ten statyw sobie postawić pod tym kątem i możesz już tutaj mieć doświetloną powierzchnię, jak chciałabyś zarejestrować jakieś ujęcie z góry, na przykład jak coś robisz, coś pokazujesz, więc w tym momencie jest to doświetlone z góry. Lampki są magnetyczne, więc one się łączą ze sobą, o tym jeszcze Wam nie mówiłem, i tworzą wtedy nam taki słupek. Do kolejnego zastosowania zmienimy sobie tryb na kolor. Tutaj mam jeden taki kolor, drugi taki, to możemy sobie oczywiście zmienić i wyrównać. I teraz zastosujemy ją po prostu jako lampkę w tle do naszego obrazka. Tak jak widzisz tą lampkę tutaj niebieską za mną. Zamieniamy te lampki i zaraz zobaczymy, jaki jest efekt. Tak wygląda to oświetlenie jako tło nasze, jako takie urozmaicenie tła, które da nam fajny punkt i fajne odniesienie do tego, żeby urozmaicić nieco to, co jest za nami. Możemy to wykorzystać w różny sposób. Każda z tych lampek ma wbudowany akumulator, jest zasilana poprzez ładowarkę USB-C, a jedna taka lampka kosztuje około 100 zł. Jej marka to Neewer, a model podaję Ci w opisie. Daj znać w komentarzu koniecznie, jak podobają Ci się te dwie małe, fajne lampki.